Cześć, witam w dzisiejszym otwieraniu paczek Scream Team. I pierwsza paczka to jest Skill Boosty. A więc czy w drugiej paczce coś ciekawego będzie? Zobaczymy, się przekonamy. I druga paczka to Wrapper. I teraz trzecia paczka. I czy coś ciekawego będzie? Trzecia paczka i kolejny wrapper. A teraz, czy przy czwartej paczce coś ciekawego będzie? Czwarta paczka i jest kolejny wrapper. I teraz kolejna, następna paczka i wrapper kolejny. I teraz co ciekawego będzie? Kolejny wrapper. A teraz mogę otworzyć za paczkę. I teraz pięćdziesiąt tysięcy coinsów. I teraz dwa, dwie karty sześćdziesiąt plus. I jest sześćdziesiąt cztery i siedemdziesiąt jeden. I teraz jest dwa rank itemy. I teraz dwa gold player. Jest Heber i inny piłkarz. A więc teraz jest jeszcze około szesnaście paczek. Wrapper jest. Co będzie? Kolejny wrapper. I teraz Herrera. Czy będzie Herrera trafiony? I dwadzieścia pięć tysięcy coinsów. Herrera będzie pewnie ciężko trafić. Kolejny wrapper. Jeszcze dwanaście paczek około. I kolejny wrapper. I czy będzie więcej niż jedenaście paczek? Tak, będzie więcej niż jedenaście paczek. Jeszcze dziesięć paczek. Co najmniej dziesięć paczek. Czy trafię Herrerę? Czy trafię kartę Stop Overall? I na razie jeszcze nie trafiłem. Herrera. A jaka jest szan- procentowość szans na trafienie Herrery? No Nie piszę tu nic. I teraz nie ma nic. I nie ma nic. Jeszcze siedem prób. siedem prób na trafienie Herrery. Czy będzie trafiony Herrera? Herrera? Nie, nie, nie został trafiony Herrera. I jeszcze pięć prób. Czy zostanie trafiony Herrera? sto plus? Nie. Jeszcze cztery szanse. Herrera, czy zostanie trafiony? Nie. Jeszcze cztery paczki. Co najmniej cztery. Jeszcze został trafiony w raper. I Herrera, czy Herrera? Nie, nie ma Herrery. I teraz Where? Raper. Jeszcze dwa. Dwie szanse. I czy będzie trafiony? Nie. I teraz ostatnia szansa. Ostatnia szansa. I wrapper. A więc nie ma Herrery. Ale jeszcze będzie trochę do odebrania. A więc będzie szansa na trafienie. Jeszcze będzie pięć szans. Czy będzie Herrera? Jest wrapper. Czy będzie Herrera? Karta sto plus nie jest. I Herrera nie będzie. Jeszcze dwie szanse. O! I będzie Herrera. Będzie Herrera w końcu. dwadzieścia cztery miliony kosztuje. Teraz mogę podbierać te nagrody, skill boosty, coinsy i dwie Elite Player. I jest Marquinhos i Schlager. sto dwadzieścia pięć tysięcy coinsów.
Jeszcze dwie Elite Player. Jest Pereira i Brozović. I transfer tokeny. Scream Team. No i już nie ma dalej do trafienia. Następna nagroda. Gdzieś trzeba będzie wydać czterdzieści tych. W tym odcinku to było cześć. Wszystko cześć.